Cześć, z tej strony Oskar, witam Was na moim kanale i zapraszam dzisiaj na kolejny odcinek gier z Pegasusa. Dzisiaj znowu wracamy do kartridża Coolboy czterysta in jeden. Wybrałem jedną grę, którą za chwilę Wam pokażę. Tylko od razu mówię, że gramy na tym właśnie oto kartridżu. Zanim jednak przejdziemy do tej gry, to bardzo Was proszę, tak jak zawsze, żebyście dali łapkę do góry i zamieścili komentarz ogólnie, co sądzicie o tej grze, którą dzisiaj będziemy ogrywali, lub możecie napisać cokolwiek innego, lub wysłać po prostu kropkę, lub napisać K D S komentarz dla statystyk. No i jeśli jesteś nowy, oglądasz mnie od niedawna, to zachęcam również do zasubskrybowania mojego kanału po więcej tego typu materiałów o starych grach oraz oglądania starszych filmów, których na moim kanale jest już ponad tysiąc. Także pamiętajcie, łapka do góry i komentarz, te dwie rzeczy naraz muszą być, ponieważ jeśli jest tylko łapka do góry, a nie ma komentarza, to to się nie zalicza. Jeśli jest komentarz, a nie ma łapki do góry, to też się nie zalicza. Także bardzo proszę tutaj o wsparcie. Dzięki temu mój kanał będzie mógł się wyświetlać nowym osobom na głównej stronie YouTube'a i będziemy się mogli w ten sposób rozwijać. Także dziękuję bardzo. Uruchamiam już yy, mojego Pegasusa. I zobaczcie, jaką tutaj grę dzisiaj sobie wybrałem. Oprócz tych tutaj czterystu gier, które mamy na liście, to zainteresowała mnie gra pod tytułem, pod tytułem Ferrari. Co to będzie? Klikamy. Presents. Pewnie wycięta nazwa firmy, bo jest tylko Presents. W oryginalnej wersji pewnie było. I proszę bardzo, jest to Ferrari Grand Prix Challenge, czyli Formuła jeden. Z piękną muzyką. Wiedziałem, że to będzie ta gra. Posłuchajcie troszeczkę sobie muzyczki. Hello? Ale lepsza będzie jeszcze podczas jazdy. Yy, Selectem wybieramy trening yy, i kwalifikacje. A na, na, następnie trzeba kliknąć start. No to może bez kwalifikacji od razu start. Yy, Music, yy, po, yy, muzyka podczas gameplayu niech będzie, właśnie dlatego właśnie ta gra mi się podoba. I można jakiegoś save'a robić, no wątpię, żeby się dało. Ale zaznaczymy. No i wpisujemy się, no to niech będzie Axel. Eee, jakiś kod jeszcze można wpisać, ale żeby zrestartować chyba grę, no to nie wiem, wpiszę trzy A. A, to nie działa w takim razie. To nie wiem.
Nie wiem, o co chodzi. Chyba może chodziło o tego save'a, więc jeszcze raz włączymy sobie. Może chodziło właśnie o tego save'a, że, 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 że jeśli chcę save'ować, to muszę jakiś kod podać, ale ja nie znam kodu. Dobra, zostawiamy to, nie będziemy tego save'a zaznaczać. No właśnie, to o to chodziło. No więc mamy tak, y, automatyczna skrzynia biegów albo, albo manualna, ale nawet widzę, nie da się jej zmienić, więc chyba to zostawiamy. Nie da się tu chyba nawet nic zmienić naciskam, chyba dopiero później można kupić. To jeszcze raz, wpisujemy ksywę. No właśnie, teraz już nie ma nic tam o jakimś kodzie, dobra. No i żeby się zakwalifikować, to trzeba mieć minutę piętnaście, tak? Jeśli dobrze rozumiem. A, gazujemy, B, hamujemy i słuchajcie tej zajebistej muzyczki. Razem ze mną. Na dole oczywiście po prawej stronie mapa. A i biegi wrzucamy do dołu. Strzałką do dołu wrzucamy biegi, czyli teraz jest drugi bieg. Na początku nie wiedziałem, którym klawiszem, ale do dołu, no okej. Trochę mało to fortunnie, że do dołu, ale myślałem, że do góry. Ale niech będzie. Trzeci bieg. trzysta trzydzieści pięć na godzinę. No ale myślałem, że będzie automatyczna skrzynia mimo wszystko. Ja tam chyba przecież nic nie zmieniałem. No nic no. Trzeci bieg, już czwartego widzę nie ma. trzysta trzydzieści pięć. I ta muzyczka jest zajebista w tle. Ta muzyczka to zasługuje, żeby trafiła nawet do jakiejś innej gry. O, jedziemy dalej. Już chyba czas przekroczyliśmy ten best lap, bo już jest więcej znacznie. No ale zobaczymy, czy się zakwalifikuje. Minuta dwadzieścia sześć. Minuta trzydzieści. I mam minutę trzydzieści trzy. No zobaczymy, czy jestem zakwalifikowany. Nie, nie udało mi się zakwalifikować. No to dobra, spróbujemy jeszcze raz.
Runda druga. To udało się, czy nie udało się? No dobra, jedziemy w drugiej rundzie. W takim razie. No tam pisało, że nie udało się, no ale dobra. Teraz mamy inną muzyczkę. I inną oczywiście, wiadomo, planszę. Troszeczkę wygląda te pobocze inaczej, takie czarno-zielone. I trzeba patrzeć też na mapę, wtedy wiadomo, kiedy jest zakręt. To można i hamować nawet też przy jakichś ostrzejszych zakrętach, albo redukcję biegu zrobić. No dobra, teraz będzie ostrzejszy zakręt. To trochę puściłem gazu, dobrze. Oj, dobra, nie wyleciałem, dobra, teraz tu uwaga na prawo. Będzie też ostrzejszy zakręt i znowu potem w prawo. Uwaga. I będzie w lewo teraz. Tak, tak, tak. Warto na mapę sobie spoglądać po prawej stronie na dole. Teraz będzie ostry w prawo. I w lewo. <clears throat> No dobra. No i teraz będzie raczej prosta. Prosta. Tutaj lekki zakręt w lewo. I znowu prosta. Tutaj można do pit stopu sobie zjechać. No zjedziemy, no zobaczmy. I... A nie, już koniec było nawet. No dobra. Yy... San Marino. Trzecia runda. No dobra, to jedziemy. Tu raczej łatwy tor. Chociaż tam po drugiej stronie troszeczkę jest takich zakrętów, ale to żaden problem. <clears throat> Ostrzejszy w lewo.
<clears throat> Uwaga. Teraz w prawo. Znowu w lewo i znowu w prawo. Tutaj będziemy mieli troszeczkę spokojniej. Chociaż nie, tutaj jeden taki ostrzejszy zakręt był teraz. No dobra, i teraz będzie... Oj, oj, o właśnie, trochę się zagapiłem. Dobra. Pierwszy bieg. Drugi, no miałem obrót. Kurde, trochę się zagapiłem, patrzyłem na mapę. A tu widzisz, w poślizg wpadłem, ale nic się nie stało, no. Chyba dojedziemy. O, w ogóle to firma Acclaim robiła, no proszę bardzo. No to teraz już wyjaśnione, kto jest wydawcą. Wyjaśniło się już. Znana firma, chociaż bardziej kojarzę ją z czasów PlayStation. Dobra, minuta szesnaście. Niestety nie udało się zakwalifikować. Mm, Monaco, Grand Prix Monaco. Dobra, to tutaj ten taki słynny tor, dosyć ciasny. No, zobaczmy. No niełatwo się widzę tutaj jest zakwalifikować. Co do sekundy trzeba mieć czas. Także dosyć ciasny, taki kręty tor mamy tym razem. Znany dla, dla fanów Formuły jeden, znany. Tu pewnie w tej grze nie będzie tego, ale tam przecież się jeździ też pod, pod tunelami, pod, yy, pod ulicami, można powiedzieć, gdzie na górze samochody normalnie jeżdżą, yy, osobowe. Tego tutaj w grze pewnie nie będzie, no ale zaraz zobaczymy sobie. No tutaj troszkę zepsułem, znowu się zagapiłem. <clears throat> trzysta trzydzieści pięć kilometrów na godzinę. To jest prędkość. Dobra, w lewo, uwaga. W prawo. W prawo. I znowu w prawo. Będzie teraz chyba będzie nawet ostry w prawo, zaraz zobaczymy. Tak sądzę po mapie. No ale bez problemu. Dobra. Tu lekki w lewo. I teraz co? Minuta osiem. I co mamy? Może się udało zakwalifikować tym razem? No tego wcześniej nie mieliśmy, nie?
Ale muzyka w tej grze wygrywa, ona powinna być do jakiejś w ogóle gry akcji zupełnie. Coś pięknego. Bo prawdopodobnie gdyby nie ta muzyka, to ta gra byłaby znacznie bardziej monotonna. No na przykład jest taka słynna gra, znaczy no słynna, ona się często na tych bazarowych yy, kartridżach z lat dziewięćdziesiątych powtarzała, F jeden Race. Taka trochę podobna do Pole Position od Namco, ale gorsza. No i przecież ona jest monotonna i w sumie kto w nią gra tak naprawdę? No bo tam nie ma żadnej muzyki, tylko słychać dźwięki opon i też to dosyć takie niezbyt przyjemne, taki piszczący dźwięk. Także ta gra to wiesz. Ta gra zyskuje właśnie dzięki, dzięki muzyce. No i na ostatnim miejscu byłem, ale zobaczcie, zakwalifikowałem się, no. Udało się. Ruszamy. Dobra, no to w końcu jesteśmy w jakimś wyścigu. No, no tylko teraz ciekawe, jak szybko ich dogonię. Aj, poślizg, no dobrze. Nerwowa sytuacja, bo chcę kogoś dogonić. No ale dobra, udaje się, właśnie kogoś przeganiam. Yy, do pit stopu, no nie chciałem, nie chciałem. No dobra, zajechało, no tak akurat zjechałem, dobra. A, to ja muszę tak o naciskać A B i oni zmieniają koła. No zobaczcie, nawet takie coś wymyślili. Dobra, i co, jedziemy już? Jedziemy. No nie chciałem tu zajeżdżać, ale no dobra, przynajmniej wiemy, jak to działa. To w kwalifikacjach tu się nie dało zajechać, ale w wyścigu już się da. Trochę niepotrzebnie to zrobiłem, bo pewnie już teraz nikogo nie dogonię. Chociaż no może oni przy następnych okrążeniach będą robili wymianę opon, no to wtedy może ja ich dogonię. No zobaczymy. Na razie póki co jestem na ostatnim dwudziestym czwartym miejscu. Na razie poznajemy tą grę ogólnie, także to nic złego się nie dzieje. O, kogoś właśnie doganiamy, ale było zdarzenie. Zaczynamy od pierwszego biegu. Drugi. Trzeci. Oj. Oj, coś się stało. <laughs> Nawet nie wiem co. No nic. Chyba od tego zdarzenia właśnie. Kanadyjski teraz Grand Prix. Kwalifikacja. <clears throat> Coś tam się stało, nawet nie do końca szczaiłem co. Chyba od tego zdarzenia jakieś punkty karne albo zniszczony bolid. Prawdopodobnie o to chodziło. No nic, no to się nic złego nie stało, no. Szkoda trochę tylko, bo nawet szło nieźle na początku. Kogoś tam już zacząłem wyprzedzać, a to kurde taka, taka draka. No nic, no, to tylko gra. To jest znowu ta fajna muzyczka w tle. Kurde, no naprawdę, ta muzyka to zasługuje, żeby ją zripować stąd i do jakiejś gry akcji wstawić. Tylko do jakiej? Jakąś nową trzeba było zrobić. Coś w stylu kontry na przykład, nie? Fajnie by się grało przy tym.
Dobra. No, oby się udało zakwalifikować. pięćdziesiąt osiem sekund i osiem setnych. No zobaczmy. Jest! Udało się! No to jedziemy w wyścigu. Dobra! Bo musimy powtórzyć ten wynik. Chociaż, znaczy wynik, no. W ogóle kogoś wyprzedzić tutaj. O to raczej mi chodzi. Dobra, próbujemy. trzysta trzydzieści pięć. Suniemy. No, niestety, trochę było za szybko. Zapominam czasami o hamowaniu. Albo puszczaniu gazu chociażby. No dobra, wyprzedziłem dwóch, jestem już na dwudziestym czwartym. Aj, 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 dobra, drugi bieg. I rozpędzamy auto. dwudziesty piąty. Zderzenie, zderzenie. Pierwszy bieg, drugi. Trzeci. Aj, niedobrze. Niestety. Niestety, overposition limit. Co to znaczy, kurde? No słowa to znam, ale nie wiem, co to znaczy. No po prostu chyba... Za dużo razy się zderzyłem chyba. Właśnie o to tych chyba chodzi, tak myślę. No nie można tu popełnić błędu, ale kurczę, zobaczcie, taka jak podczas kwalifikacji się jedzie normalnie, a tutaj od razu nerwy się włączają podczas wyścigu. Już tak dobrze nie idzie. Meksyk. No dobra, kwalifikacje. I teraz w sumie dopiero na to zwróciłem uwagę, ale w każdej tych, z tych plansz nawet w tle coś jest innego. Na przykład tu mamy Meksyk, to w tle mamy jakieś piramidy. W tamtych planszach też było coś innego. Więc no tutaj nawet o takie detale zadbano. Już trzeba przyznać, że nawet jednak ta gra jest całkiem niezła. No postaram się zakwalifikować i przejść do następnej, yy, no do wyścigu, tak? Chociaż raz, żeby chociaż przejechać wyścig, tak? No postaram się teraz jednak, żeby to na spokojnie wyszło. Przede wszystkim najpierw zakwalifikować się muszę. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie zgodnie z planem.
No zobaczmy, minuta trzynaście, czy się uda? Niestety, aj, kurde, zabrakło. Zabrakło. Tutaj zobaczcie, mamy minutę dwanaście. No zobaczmy, Francja. Minuta dwanaście, dobra, zobaczmy. Aj, niełatwa jednak ta gra jest. Trzeba się pilnować. I wchodzić ostro w zakręty. Tutaj na razie prosta i zaraz będzie skręt w prawo. Zbliżamy się. Uwaga. Nawet zobaczcie, jak to jest Francja, tutaj wieża Eiffla jest w tle. Mówię, zadbano nawet o takie detale. Świetna gra, tylko kurde, trudna. No ale nikt nie mówił, że będzie łatwo. Ale zresztą wszystkie gry retro są trudne, no. Jest jakaś łatwa? <laughs> Nie ma chyba. Może są, no. Na Pegasusa? No nie wiem, nic przychodzi mi zaraz, nie, nie przychodzi mi teraz nic do głowy, jeśli jakąś łatwą grę na Pegasusa. Może są, no. Może coś teraz wy napiszecie w komentarzach, czy są jakieś łatwe gry na Pegasusa. Nie ma. Nie liczę jakichś drobnych gier, mini gier, bo to, to wiadomo, że to będzie łatwe, ale jakichś takich roz, rozwiniętych to nie ma raczej. To musi być jednak wymagające. Dobra, minuta trzynaście tam chyba było, tak? Ma minutę dwanaście? Chyba się uda, zobaczmy. Jest! Jest, sekunda. Sekunda mnie uratowała. Dobra, to próbujemy. Wyścig teraz, żeby nie skusić. Aj, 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 no próbowałem, serio. Próbowałem na spokojnie, ale widzisz, niełatwo. Dobra, teraz będzie skręt. O, aj! Aj, jakiś olej wy wylany był. Z niego olej kapie, chyba. Z tego, poprze co poprzedza mnie. Kurde. Trzeci bieg. Olej albo iskry. Ciekawe, co to jest. Czy to, czy to. No wolę nie ryzykować. Trzeba to omijać.
Dobra, i będzie skręt w prawo, uwaga. Ja wiedziałem, że tak będzie, ale dobra, nie jest źle. Jesteśmy na dwudziestym pierwszym miejscu. Będzie skręt w prawo, uwaga. Dobrze, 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 uwaga. Teraz skręt w lewo. osiemnaste miejsce. Aj! Zagapiłem się. I wyprzedzają mnie, dziewiętnasty. Patrzyłem na miejsce i na mapkę, a tu widzisz, takie buty. Dobra, teraz troszeczkę spokojniej. No, wyprzedził, dziewiętnasty, już dwudziesty. Ogólnie jest to pierwsze okrążenie, nie, już drugie, tak? E, no chyba razem trzy miały być, tak? No dobra, zobaczymy. Czy dojadę? Oj! Skręt w prawo ostry. Teraz mamy linię prostą. Będzie w prawo ostry. Ale przeciwnik jest, uwaga na niego. No nie udało się go dogonić, ale to nic, zaraz będziemy... Jestem na siedemnastym miejscu, dobra. Nie idzie tak na razie źle. Trzeci bieg. Nie wiem dlaczego mi się zredukował, zagapiłem się, albo niechcący się włączył, uwaga. W prawo. No, no właśnie, te biegi się zmieniają właśnie, jak gdy ja skręcam w prawo, ten pad już jest taki wyrobiony. I biegi mi się same redukują, gdy ja nie chcę. No tu zahamować troszeczkę trzeba. Dobra, trzeci. Osiemnasta pozycja. Aj, nie, tylko żeby nie było końca wyścigu. Nie, nie, nie ma, nie ma, dobra. Nie ma, nie ma, nie ma. No. Dobra, walimy na wprost, tylko uwaga na tych tutaj. Na tego niebieskiego, uwaga. Dobra, udało się. Siedemnasta pozycja. Dobra, uwaga. No i żeby nie było końca, nie! Dobra, nie ma. Dobra, drugi bieg. Aj, uderzył on we mnie. Dziewiętnasty jestem. Dobra, uwaga tutaj. No kurde, walczę z tą grą, walczę, ale fajnie jest. Prosta. I ostatnie chyba okrążenie. No, by dojechać tylko. Wyprzedzamy go. Osiemnasty.
siedemnasty, uwaga, wyhamuj. Dobra, no tak słabo trochę to poszło, ale no dobra, jesteśmy nadal na trze-, no, trzeci bieg, dobra. Tak tutaj ciężko się skupić i komentować to jeszcze, nie? Ale staram się, żeby było ciekawie. Dobra, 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 dobra. Aj, dobra, znowu mi się bieg zredukował. Nie wiem, co się stało. Nie wiem, co się stało. Nie wiem, co się stało. Aj, walczyłem z tą grą. Aj, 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 aj. A szkoda, bo fajnie szło teraz. Nie wiem, co się stało. Przecież nic teraz nie było. No dobra, będziemy chyba na, to, na tym kończyć. Grałem dwadzieścia pięć minut, no. Całkiem długo. No mam nadzieję, że się podobało. Nie wiem, czy znaliście ten tytuł. Jeśli ktoś z was znał ten tytuł i dobrze sobie w nim radził, to proszę dać znać w komentarzu. Yy, I napisać, co o tej grze sądzicie, o tej muzyczce zwłaszcza fajnej. Może jakieś błędy popełniłem, może coś źle robiłem. Proszę tutaj wszelkie uwagi napisać, bo wy, jak wy to oglądacie, to pewnie macie inne odczucia niż ja, gdy jadąc, gdy się tu skupiam jeszcze i komentuję, żeby to było coś ciekawego na tym filmie. Trochę się wygłupiam, trochę się wydzieram. Także no mam nadzieję, że fajnie spędziliście dzisiaj również ze mną czas. No i jeśli tak, to zachęcam, tak jak zawsze, żeby zostawić łapkę do góry oraz napisać komentarz. Te dwie rzeczy muszą być, tak jak mówiłem, ponieważ jeśli będzie tylko łapka, a nie będzie komentarza, to to się nie liczy. No i jeśli jesteś nowy, to zachęcam również do zasubskrybowania mojego kanału po więcej tego typu materiałów oraz oglądania starszych filmów na moim kanale. No i na dziś to wszystko. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia. Cześć.